W tym filmie pokażę Wam siedem zdrowych produktów spożywczych, które można kupić w Rossmannie. Omówimy sobie ich jakość, smak oraz ceny. Pokażę Wam, że ten sklep to nie tylko kosmetyki, ale można tam dostać również zdrową żywność. Zapraszam do oglądania. Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Jakiś czas temu pokazywałem Wam, jakie zdrowe produkty możemy dostać w Lidlu oraz w Biedronce. Potem niestety musiałem zatrzymać tę serię, no bo przyszła epidemia koronawirusa, pojawiło się bardzo dużo obostrzeń i uznałem, że nie jest dobrym pomysłem, żeby biegać teraz po sklepach i buszować po półkach w poszukiwaniu zdrowych produktów, no a jeszcze gorzej, żeby Was do tego namawiać. Jednak dzisiaj, kiedy nagrywam ten film, obostrzeń jest już niewiele, swoboda w sklepie dużo większa, więc przedstawię Wam aż siedem produktów do jedzenia, które można dostać właśnie w drogerii Rossmann. I od razu podkreślam, że ten film nie jest przez nikogo sponsorowany, a opinia, którą przedstawiam, jest moją własną i niezależną. Jeżeli macie ochotę, to zostawcie proszę łapkę w górę pod tym filmem, dacie mi w ten sposób znać, że taki temat filmu Wam pasuje. Subskrybujcie oczywiście kanał Nie Słodzę, jeżeli jeszcze tego nie robicie i zaczynamy. Pierwszy produkt to gorzka czekolada o nazwie Das Exquisite.
Je m'appelle Claude.
Je te flu fli.
Mam nadzieję, że tak się czyta. Jak widzicie, zawartość kakao to siedemdziesiąt osiem procent. W składzie tej czekolady znajdziemy miazgę kakaową, cukier, kakao niskotłuszczowe w proszku, no i tyle. Jest to dość prosty skład, bez jakichś podejrzanych i zbędnych składników. Czekolada myślę, że może śmiało konkurować z popularnymi markami, no bo jej jakość i smak są dobre, a cena dość niska, bo kosztowała mnie pięć złotych i dwadzieścia dziewięć groszy. W stu gramach tej czekolady znajdziemy trzydzieści gramów węglowodanów, więc w sumie niewiele, bo sto gramów to jest cała tabliczka. Jak na taką czekoladę z tą ilością kakao jest to normalna ilość i w każdym razie byłoby podejrzane, jakby miała więcej. To jeszcze standardowo sobie tutaj sprawdzę na żywo, jak smakuje. Jak widzicie, trochę czekolada jest już otwarta, no bo jej wcześniej próbowałem. Jeżeli widzieliście film z Lidla, to możecie pamiętać, że tam też była czekolada gorzka i dla mnie smak jest porównywalny. Podobnie mocno mi smakuje. Drugi produkt to jest coś z marki Feel Fit, czyli nie jest to produkt typowo z Rossmanna, ale w sumie nie wiem, czy widziałem go już w jakimś innym sklepie poza właśnie Rossmannem. To może w końcu powiem, co to za produkt. Otóż mam tutaj kulki proteinowe z wafelka z kremem o smaku kokosowym i migdałem obsypane wiórkami kokosowymi. W każdym razie tak jest tutaj napisane. Generalnie jest to produkt, który mi przynajmniej bardzo mocno przywodzi na myśl słynne Raffaello, które jak wiecie ze zdrową żywnością ma wspólnego No w sumie niewiele. Jest jednak właśnie taka alternatywa jak Protein Balls od FeelFit. W składzie znajdziemy całkiem sporo składników, jednak nie ma się za bardzo do czego przyczepić. To, co warto podkreślić, to że nie ma tutaj cukru. Jest on zastąpiony w tym przypadku przez słodzik, a dokładnie maltitol. Całe opakowanie składa się z trzech niewielkich kulek, każda z nich waży po dziewięć gramów. Jeżeli będziecie obliczać w nich ilość wymienników węglowodanowych, to zobaczcie, że mają w stu gramach trzydzieści dwa gramy węglowodanów, ale, to jest bardzo ważne, w tym dwadzieścia siedem gramów polioli, czyli substancji słodzącej, na którą insuliny, jak powinniście wiedzieć, nie podajemy. Więc w stu gramach jest tylko pięć gramów węglowodanów przyswajalnych, więc raczej nie ma jak na te kulki podać sobie insuliny, chyba że na wymienniki białkowo-tłuszczowe, no bo białka i tłuszczu jest już tutaj więcej niż węglowodanów przyswajalnych. Oczywiście cena jest nieadekwatna do wielkości tego produktu, bo za te trzy kulki zapłaciłem prawie pięć złotych. Ok, to teraz sprawdźmy, jak ta kulka kokosowa smakuje. I czy faktycznie w smaku też jest porównywalne do Raffaello. Muszę przyznać, że jest smaczne, ale bardzo mało słodkie. W sensie jestem zaskoczony, że jest aż tak mało słodkie. No dla mnie ok, dla mnie to jest na plus. Takie łagodne, przyjemne, bardzo mocno kokosowe, ale też malutkie. Nawet jak zjadłbym pod rząd trzy takie kulki, to absolutnie nie czułbym się najedzony, ale raz kiedyś, jak akurat wpadnie Wam to w ręce, polecam jak najbardziej. Kolejny produkt, a właściwie dwa produkty, które mogę Wam polecić, to również, jak widzicie, słodycze. Dokładnie dwa batony marki Dobra Kaloria. Wybór smaków jest bardzo duży. Ja wybrałem akurat kokosowy z cytryną oraz taki o smaku kremu orzechowego i soli o nazwie Proteina. Ten pierwszy waży trzydzieści, a drugi czterdzieści pięć gramów. Obydwa mają dobre składy, każdy z nich jest bez cukru. W tym pierwszym znajdziemy trzy i siedem dziesiątych grama błonnika, a w tym drugim prawie siedem gramów błonnika, co jest w sumie dość dużą ilością. Pokazuję Wam akurat te batony, bo są moim zdaniem dobrą alternatywą dla popularnych batonów z cukrem, no a do tego obydwa mają około jednego wymiennika węglowodanowego w jednym batonie. Moim zdaniem to bardzo dobre batony do takiego powolnego podniesienia poziomu cukru, na przykład kiedy planujemy rozpocząć aktywność fizyczną. A co do ceny, no to wychodzi dość drogo za jeden baton, bo niecałe pięć złotych za jedną sztukę. A jak już jesteśmy przy temacie dość drogich batonów, no to mam dla Was też propozycję od Foods by N, czyli marki Anny Lewandowskiej. W Rossmannie możemy dostać batonik, no bo przecież batonem raczej tego nie nazwiemy, o masie dwudziestu gramów. Skład jest bardzo dobry, oczywiście bez cukru. Całość to niecałe dziesięć gramów węglowodanów przyswajalnych, a cena to niestety, y, około trzech złotych.
Polecam jak chcecie, no bo w smaku jest bardzo dobry, nie będzie miał zbyt wysokiego indeksu glikemicznego, ale no nie za bardzo rozumiem jego wielkość yy, i cenę. To teraz pokażę Wam, jak jest to małe i sprawdzę, jak smakuje. Nie ukrywam, że smakuje mi bardzo dobrze. Ma fajną konsystencję, łatwo to się je, bo często przy tego typu batonach jest tak, że po prostu mega ciężko się je je i trzeba je trochę tak żuć i są twarde i w ogóle niezbyt dobre. A ten ma konsystencję naprawdę bardzo fajną, tylko że jest strasznie mały. I kolejny produkt, tym razem niesłodki. Chcę Wam polecić taką oto pastę warzywną, która nazywa się Warzywo przez Z z kropką. Wybrałem akurat smak suszonego pomidora z żurawiną, ale do wyboru jest również kilka innych w Rossmannie. Jest to ciekawa pasta o bardzo dobrym składzie, oczywiście bez dodatku cukru. W stu gramach, czyli ponad połowie tego słoiczka, znajdziemy dwieście czterdzieści trzy kalorie i dość mało tłuszczu, bo osiemnaście gramów. Często spotykałem się niestety z pastami tego typu i miały nie dość, że dość kiepski skład, no to miały jeszcze dość dużo dodanego tłuszczu. Moim zdaniem jest to fajna propozycja do kanapek czy innych przekąsek. Ja lubię mieć po prostu coś takiego w lodówce. Często mówi się, żeby za wszelką cenę nie kupować niczego gotowego w marketach, tylko zrobić samemu. Ale po pierwsze, nie każdy gotowy produkt jest zły, tak jak ten. Oraz nie każdy ma czas, żeby po prostu to robić w domu. Fajnie wiedzieć, że są na rynku dostępne takie proste alternatywy. Słoik tej pasty kosztował mnie nieco ponad sześć złotych, ale nie jest zbyt duży, więc w sumie wychodzi dość drogo. To teraz wracamy do produktów o słodkim smaku. Ja wiem, że na nie czekacie najmocniej, jakby jest to jasne dla mnie. Mam dla Was świetną i mega pyszną propozycję, mianowicie proteinowy krem do smarowania z wiórkami kokosowymi marki Better Choice. Na opakowaniu, swoją drogą bardzo ładnym, widzimy od razu, że jest to produkt bezglutenowy i że jest do tego źródłem białka. No i faktycznie się to zgadza, bo białka jest tutaj aż dwadzieścia gramów na sto. Skład jest dość złożony, ale nie ma tam się za bardzo do czego przyczepić. W każdym razie nie ma w tym kremie cukru. Zamieniony został na słodzik, a dokładnie na maltitol. Jeżeli oglądacie ten film dość uważnie, to możecie zobaczyć, że ten sam słodzik pojawił już się w tym zestawieniu drugi raz. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o słodzikach, to teraz w rogu ekranu pojawił Wam się odnośnik do jednego z moich filmów. A wracając jeszcze do samego kremu, no to mi on naprawdę bardzo smakuje, nie ukrywam, i jest na pewno dużo smaczniejszy, przynajmniej dla mnie, niż Nutella, która ma niemożliwą ilość cukru i dla mnie jest prawie niejadalna. W stu gramach tego kremu jest trzydzieści osiem gramów węglowodanów, w tym jedynie jeden i cztery dziesiąte grama cukru, co jest naprawdę godne podziwu. Porównując z Nutellą, która ma około pięćdziesiąt siedem gramów cukru na sto, no to naprawdę robi to wrażenie.
Dla mnie jest to dobra alternatywa i gorąco Wam polecam, oczywiście od czasu do czasu, no bo jednak jest to dość kaloryczna rzecz. A teraz najważniejsze, cena. Słoik tego kremu, w sumie niewielki, kosztował mnie trzydzieści złotych, więc docencie to proszę łapką w górę pod tym filmem, no i uczcijmy fakt ceny tego kremu minutą ciszy. W Rossmannie możemy dostać też całkiem sporo zamienników krowiego mleka i to spod ich marki własnej. Jako przykład wziąłem taki oto napój sojowy, który najbardziej lubię dodawać na przykład do płatków owsianych, czy czasami nawet do kawy. W skład tego napoju wchodzi tylko woda, ziarna soi i sól. Co ważne, szukając zamiennika mleka warto patrzeć, czy nie jest on dodatkowo dosładzany. Ten właśnie nie jest i dlatego mogę Wam go śmiało polecić. W stu mililitrach jest tylko zero i dziewięć dziesiątych grama węglowodanów. Dla porównania mleko krowie ma około pół wymiennika na sto mililitrów, więc znacznie więcej. Poza tym w Rossmannie możemy dostać wiele takich produktów, które dość ciężko znaleźć gdzie indziej. Kilka razy w moich filmach z przepisami pojawiły się takie dodatki jak na przykład nasiona chia czy czarnuszka. Dla mnie Rossmann jest miejscem, w którym zaczynam właśnie szukać takich rzeczy, jeżeli nie ma ich w innych miejscach. A teraz, moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, czy macie swoje ulubione produkty, które można właśnie znaleźć w drogerii Rossmann. Napiszcie też, do jakiego sklepu wybrać się następnym razem. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, dobrych cukrów, cześć!